Dobra, jesteście gotowi?
Co kupiłeś?
Mm.
Co?
No szybko.
Robi kontrakt.
Dobra. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mamy to.
No,
Słuchajcie, poszło.
no, raczej na pewno tak. Chociaż jeszcze może. No.
Ło, ło, niebezpiecznie.
Dobrze.
Uwaga. Czy to jest rękawice, czy nóż?
Dobrze. Nie, ja jej przekażę.
Uwaga.
No. No to pa.
Oj, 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 oj. Bardzo nisko, bardzo,
Chuja tam będzie, no ja w ogóle.
bardzo nisko.
Ty no odsuń, żeby było cokolwiek widać.
Dobra, nóż. To jest nóż. To jest nóż, chłopaki.
Tak, to jest nóż. Zgadza się.
Ja pierdolę, jak po jednym pikselu sprawdzę.
Ale nie.
Nie, bo był skin na rękawicy. Dobra, teraz patrzymy tutaj.
To był cienki, cienki nóż. To był cienki nóż.
Uwaga.
Nie, od góry, Nikodem. Od góry.
Cicho, cicho, cicho. Cicho.
Nóż.
Nomad.
Nie. Ej, ale czekaj, to jest z... To jest szkieleton. To jest szkieleton, dobra. To jest szkieleton. Uwaga.
No, się zadzwonił. Nie, nie mamy myszka.
Vanilla.
Nie, to jest ultrafiolet.
To jest Forest D T Pad.
Ultrafiolet, no.
Wanila albo ultrafiolet. Wanila.
Nie, to jest wanila. Ja, do... Nice. To jest nice.
Ile kosztuje?
Yy, jest ładna. Nie, tu jest trochę.
Nie wiemy, czy opłacił się urodzinowy opening.
Yy, chwila. Wanilka, uwaga. Tysiak.
To warto było, czy nie?
No, warto było. Warto było.
No to masz prezent na urodziny.
Dziękuję.
A prześlesz mi, żebym pograł se nim?
A chuj, prześleć.